Nasza przeprawa przez Puszczę Amazonki.
Nie no, tu jest bezpiecznie, naprawdę, nie pani?
Poczekajcie na mnie! Kurwa! Gdzie my jesteśmy?
Ale chodź.
Kurwa.
Dobra, mogę to przerzucić ewentualnie.
Chlub.
Ale już ogień nie to
Tu? Dobra, jestem.
Kurwa, ja to skaczę chyba.
No to skacz.
Powodzenia.
Uwaga.
Będziemy cię łapać.
Kurwa.
Tak, Mijek. Tego się nie złapię, to wszystko.
Piotrek, a ty to przed...
Co?
No to...
No ja to przepłynę. Kurwa.
Wyciągnij aparatem, znaczy telefonem do wody.
Rzuć tam telefon, to my cię nagramy, jak tu przechodzisz. Zatrzymałeś, czy nie?
Nie.
Czekaj, kurwa. Pomóc ci? <laughs> Łap się tego, na pewno ci pomoże, ty.
No dobra.
No, no jak to? No i te szlugi, żeby one cuka były, ty.
No i...
No, ja bym tak nie stawał pewnie.
No, uratowani!